Egotyzm atrybucyjny to taki filtr, przez który interpretujemy własne sukcesy i porażki. Działa on tak. Gdy coś się uda, mówimy, że to dzięki nam. Ale gdy coś się nie uda, to szukamy winy na zewnątrz, w otoczeniu. Zdajesz egzamin, to dlatego, że długo się uczyłaś, jesteś zdolna i pracowita. Oblewasz, może akurat nauczyciel albo egzaminator akurat był niesprawiedliwy, nie polubił cię. Dostajesz awans? Brawo, ciężka praca popłaca. Nie dostajesz? Przecież było jasne, że szef lubi bardziej Martę, Kaśkę czy Kubę. To bardzo ludzki mechanizm. Chroni naszą samoocenę przed upadkiem i czasem naprawdę jest nam potrzebny, ale bywa też pułapką. Bo problem zaczyna się wtedy, gdy ten schemat staje się dla nas automatyczny, gdy nie jesteśmy świadome, że właśnie się uruchamia, zaczyna działać w tle i wpływać na nasze decyzje, relacje, na naszą samoocenę. I gdy nie jesteśmy go świadome, zamyka nas na rozwój. W taki oto sposób na przykład nie wyciągamy wniosków z niepowodzeń, a sukcesy znów zaczynamy traktować jak nie nasze. Zaczynają nas mniej cieszyć, bo nie jesteśmy pewne, czy to na pewno nasza zasługa i czasem ten mechanizm działa jeszcze głębiej. Głębiej nie tylko w sytuacjach typu egzamin, awans czy ocena pracy, ale czasem wpływa na to, jak widzimy cały nasz świat.